Siema, prezentuję Wam odcinek o norweskiej służbie zdrowia. To jest jego pierwsza część, bo pojawią się oczywiście kolejne, no i może to będzie jakiś tam początek nowego cyklu? Jak zwykle zawarłam w nim troszeczkę rozkmin życiowych. No, powiem szczerze, że nawet pozwoliłam sobie pofilozofować. Ale nie zabrakło też humoru i oczywiście osobistych opowieści. Być może słyszeliście, że w Norwegii stroni się raczej od leków i antybiotyków, jeśli nie jest to absolutnie konieczne. Ale czy wiecie, jaki jest uniwersalny lek przeciwbólowy przepisywany tutaj niemalże na każdą przypadłość? Ha! Jeśli chcecie się tego dowiedzieć, to zapraszam do wysłuchania. Siema, tu Polinorka, czyli Kasia w Norwegii. Tak na maksa się cieszę, że tutaj jesteś. Rozgość się, ja zrobię nam coś do picia i sobie pogadamy. Zanim zacznę, to chciałabym Wam na początek opowiedzieć trochę o takim moim podejściu do służby zdrowia tutaj w Norwegii. Bo tak samo jak i w Polsce, tak jak i na całym świecie zapewne, no to tak też u nas na północy słyszy się bardzo, bardzo różne historie. I uwierzcie mi, gdybym ja tylko zechciała zrobić takie rozeznanie, zebrać wszystkie te informacje i porozmawiać z tymi ludźmi, to ja miałabym mnóstwo odcinków o tym, jak to ludzie na przykład cierpieli, albo byli źle potraktowani, albo źle zaopiekowani przez służbę zdrowia. Mało tego, ja jestem też pewna, że gdybym zapytała kogokolwiek z was o jakąś straszną albo taką dziwną historię związaną z lekarzem, czy tam ze szpitalem, albo z sorem, no to myślę, że wszyscy byśmy mieli coś do powiedzenia, do opowiedzenia. A, bo wiesz, moja koleżanka to coś tam, albo jak mój kuzyn był w szpitalu, to coś tam. Ale to jeszcze nic, jak moja znajoma rodziła. A, a jak babcia była w szpitalu? No wszyscy byśmy raczej ze swojej pamięci coś takiego wygrzebali. I nie wiem za bardzo, czy to ma jakiś sens, ale tak mi się trochę wydaje, że mogę wiedzieć, z czego to wynika. Ja kiedyś usłyszałam takie zdanie, jeśli dobrze pamiętam, to ono było wypowiedziane w kontekście marketingu, że jeśli klient będzie z czegoś niezadowolony, to najprawdopodobniej powie o tym dziesięciu, co najmniej dziesięciu osobom. Ale jeśli będzie wszystko okej, to jest małe prawdopodobieństwo, że powie no, może jednej. I idąc za tym zdaniem, za przykład weźmy sobie restaurację. Jeśli idziecie do restauracji i coś wam się nie spodoba, coś was oburzy albo no wpłynie na was tak bardzo, bardzo negatywnie. No i czy tak nie jest? No jest tak. Możliwe, że powiecie o tym wielu osobom, ale gdyby było wszystko tak Tak jak powinno być, gdyby obsłużono was na takim fajnym poziomie i wszystko byłoby w porządku, bylibyście zadowoleni, no to raczej nie skakalibyście dookoła i nie gadalibyście o tym wszystkim. Być może gdyby nadarzyła się taka okazja, no to polecilibyście tą restaurację komuś znajomemu, ale tak żeby gadać, tak latać i opowiadać o tym, no to bez przesady. I tak mi się wydaje, choć w sumie to nie jestem na sto procent pewna tego, ale wydaje mi się, że to można trochę odnieść tak do służby zdrowia. Bo jeśli dzieją się jakieś takie złe rzeczy albo jakieś takie groźne rzeczy, przeżywamy jakieś traumatyczne chwile, no to łatwo jest nam o tym mówić. No może nie o traumie, no ale o takich niepokojących zdarzeniach. Ale z drugiej strony, gdy dzieje się coś takiego, co jest no godne pochwały albo no hmm, ratuje się ludzkie życie. Zapewne w tym momencie jakiś lekarz, może ratownik medyczny, pielęgniarka albo jeszcze ktoś inny ze służby zdrowia uratował komuś życie. I czy nie jest tak, że jeśli jesteśmy blisko z tą uratowaną osobą, no to czujemy jakąś taką wdzięczność nieopisaną, jakąś taką radość niesamowitą, no i może też trochę takie zobowiązanie w stosunku do tej osoby, ale no ileż razy słyszeliśmy też, albo czasem nawet sami myśleliśmy, że przecież ci lekarze, ci ludzie wszyscy, no to kurde, no oni przecież od tego tam są. Oni są szkoleni, oni się uczą przecież do tego, żeby ratować ludzkie życie. No, mam nadzieję, że zostanę też dobrze zrozumiana, chociaż nie wiem do końca. <laughs> Bo po co ja to wszystko mówię? No absolutnie nie po to, żeby tam wypierać te mroczne historie, czy je tuszować, czy tam negować, czy mówić, że one się w ogóle nie dzieją. No nie, no też nie po to, żeby wybielać jakby służbę zdrowia, absolutnie nie. Mówię to po to, żeby wytłumaczyć trochę moją postawę i trochę to jest też taki wstęp do całej tej mojej historii. A jaka jest ta moja postawa? A no ja po prostu staram się nie nastawiać. I to dziwnie brzmi, ale ja za każdym razem, kiedy teraz muszę skorzystać z przychodni, czy tam z jakichś usług lekarskich, czy porad lekarskich, no to staram się nie nastawiać. A przede wszystkim po tych wszystkich historiach, które się słyszy, nie nastawiać się negatywnie, bo to jest najtrudniejsze. To jest naprawdę bardzo trudne, żeby się nie nastawiać, jak się idzie na jakąś wizytę na przykład. I po tym wszystkim, co wam tutaj powiedziałam, no to wydawać by się mogło, że te moje opowieści będą takie gładkie, takie obiektywne, totalnie bez uprzedzeń. No ale ja jestem tylko człowiekiem, jestem tylko polinorką, no i zdarza mi się narzekać, bywam często niezadowolona i to, o czym będę mówić, będzie trochę takie podszyte ironią i będzie trochę takie z humorem, zwłaszcza ta druga część, czyli kolejny odcinek.
Bardzo możliwe, że pamiętacie, że ja do Norwegii przeprowadziłam się w dwa tysiące czternastym roku i tak naprawdę do listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli przez jakieś pięć lat, no to ja naprawdę miałam bardzo mało wspólnego z tą norweską służbą zdrowia. Raz byłam tam komuś coś potłumaczyć, raz byłam z bratem, bo coś tam, no i raz tylko jeden przed tym dwa tysiące dziewiętnastym rokiem byłam sama z moją przypadłością. <laughs> Śmieję się trochę, bo e, to było przed dwa tysiące dziewiętnastym rokiem, więc ja byłam przed trzydziestką, <laughs> a to tak mówią, no nie, że dopiero po trzydziestce się zdrowie sypie. No i tak się stało, że ten jeden, jedyny raz potrzebowałam pomocy, bo dopadła mnie rwa kulszowa, czyli tak zwany isjash. I trochę sama sobie byłam winna, bo czułam, no czułam taki y, dyskomfort wcześniej i skurcze w nodze, no i taki delikatny ból i powiedzmy, że y, to się tak nasilało przez dwa, trzy tygodnie. No czułam to wcześniej, nie da się tego ukryć. Być może gdybym wcześniej zareagowała, no to byłoby trochę lepiej. No ale niestety nic z tym nie zrobiłam, no i uderzyło, żeby nie powiedzieć jebło znienacka. Ja pamiętam to dokładnie, bo byłam wtedy na zmianie w pracy z wikarem, czyli z, taki, z taką osobą, która no jest tylko na zastępstwa i to był chłopak, który się uczył. No to był może jakiś jego piąty dzień w pracy i zostało nam jakieś trzy godziny do końca pracy, kiedy ja właśnie dostałam ataku. Dorwało mnie tak, że no dramat. No i nikt też nie mógł mnie zastąpić. On nie mógł zostać sam, bo nie był samodzielny do tego, żeby, no, żeby zamknąć sklep. I uwierzcie mi, ja siedziałam w biurze wtedy zgięta w pół i normalnie zwijałam się tam z bólu, czekając tylko, żeby się to wszystko skończyło, żeby pomóc mu zamknąć ten sklep. On był na tyle ogarnięty, że sobie radził. On wiedział, że jestem tam i że jak coś, to może po mnie zadzwonić, ja zejdę i mu pomogę. No ale musiałam zaczekać te trzy godziny do tego, żeby zamknąć z nim cały sklep, żeby wszystko posprawdzać, żeby mu jeszcze ponownie opowiedzieć o tej wieczornej rutynie. Łukasz mnie odebrał, ja nie chciałam wtedy jechać na S O R, nie chciałam jechać na pogotowie. Ja mówię, położę się w łóżku, wszystko mi przejdzie. No to była okrutna i tragiczna noc. E, już tak skracając, to na drugi dzień rano dostałam się do lekarza. I wiecie co, ja miałam świadomość tego i ja wiedziałam, że Norwegia trochę się szczyci tym i jest znana z tego, że No nie stosuje się tu zbyt wiele leków i antybiotyków, jeśli to nie jest konieczne. I kręci się z tego nawet bekę i nawet Norwedzy się potrafią z tego śmiać, bo najczęściej przepisywanym lekiem, jaki tutaj jest, to paracetamol, czyli tak zwany paracet. I z tego powodu właśnie leci bardzo dużo żartów, bardzo dużo memów z tego powodu powstaje. Na przykład był taki obrazek, gdzie gościowi urwało nogę i podpis do tego, że lekarz w Norwegii już wypisuje paracetamol. I mnie to też śmieszyło. Bardzo mnie to śmieszyło. Do momentu, kiedy sama osobiście nie pojawiłam się w gabinecie z takim potwornym bólem kręgosłupa. Z bólem nogi i w zasadzie nie wiadomo czego jeszcze. Ja tam nie mogłam stać, nie mogłam tam siedzieć i nie mogłam się też tam położyć, więc po prostu tak ledwo stałam zgięta w pół, bo nie mogłam się wyprostować. Opierałam się tak jedną ręką o krzesło, no i opisałam to wszystko, co mi się dzieje. Stoję tam taka umęczona, podnoszę tą głowę tak do tej lekarki, a ona tam wyciąga taki wielki plakat anatomii człowieka, zawiesza go na ścianie i pokazuje mi, zobacz, tutaj jest twój kręgosłup, a od tego kręgosłupa przez pośladek i całą nogę aż do stopy biegnie taki główny nerw. I tłumaczy mi ten obrazek, jakby gadała do jakiegoś czubka, a z drugiej strony ja mam też takie wrażenie, że ona mówi to w taki sposób, jakby sobie sama przypominała i upewniała się też w tym, co mówi. I tak naprawdę to ja jej nie słucham. W głowie mam tylko jedno. No dawaj te zastrzyki! No i doktorka się tam naprodukowała, no i wypisała mi receptę. A na recepcie paracet i Ibux. W sensie paracetamol i ibuprofen. I tak, tak, musiałam mieć na to receptę, bo nie wolno dużej ilości lub w takich też większych dawkach niż pięćset gramów tak se o iść do apteki i nakupić całą siatkę leków. No nie, to nie jest takie proste. My w sklepie sprzedajemy zarówno paracet i Ibux, te pięćsetki, ale jeśli chcę wbić dwa opakowania na przykład paracetu na kasę na jednym paragonie, no to tego się nie da zrobić, bo kasa mnie blokuje. I co ja jeszcze na koniec usłyszałam od pani doktor? No, że jak nie będzie lepiej, że jak nie będzie pomagało, no to mogę wrócić. Czy wróciłam? No oczywiście, że tak. Tylko wróciłam trochę za późno, bo powinnam zrobić tak, że po przeczytaniu tej recepty wychodzę, zamykam drzwi, wracam z powrotem i mówię, już jestem. <laughs> No i co? Oczywiście, że tak, że wróciłam następnego dnia jeszcze bardziej wyczerpana bólem. No nie mogę powiedzieć, żeby ten ból, żeby jego intensywność się zmieniła, bo on był cały czas cholernie silny. On nie słabł ani nie wzrastał, natężenie jego, tylko było cały czas no dramatycznie, nie? I Nikomu, naprawdę nikomu nie życzę, bo to, bo to jest coś okrutnego, o coś okropnego i no dramat. Jeśli dobrze pamiętam, to na tej drugiej wizycie wtedy dostałam Voltarol, czyli Voltaren w tabletkach i coś w stylu pyralginy, ale nie pamiętam dokładnie tej nazwy. Ale to nie ma w ogóle znaczenia, bo to totalnie też nie pomagało. Może tak trochę odrobinę na zasadzie placebo, ale totalnie te tabletki nie działały. I dokładnie pamiętam, że to się stało w piątek, w sensie w piątek dostałam ten Voltarol i to jeszcze coś innego, no bo to był ostatni dzień pracy przychodni i mimo tego, że dostałam po raz kolejny taką informację, że jakby nie pomagało, to mogę wrócić, no to ewentualnie mogłabym wrócić w poniedziałek dopiero, no bo przez weekend ta przychodnia była zamknięta. No i tak się też stało, jak już powiedziałam, że te leki nie pomogły nic, nie działały. I jak już Łukasz widział, że ja płaczę z bólu, a to też nie było tak, że ja sobie usiadłam i <laughs> płakałam i mówiłam, o jak mnie boli, jak mnie boli. No nie no, no łzy po prostu same ciekły po policzkach. Coś okropnego. No i zdecydowałam się wtedy, za namową Łukasza zadzwoniłam na S O R. Mm. No i opowiedziałam swoją historię i to było wcześniej z rana, bo ja przecież praktycznie całą noc i tak nie spałam. I wcześniej z rana tam zadzwoniłam i babeczka do mnie mówi, że no dobra, okej, że najwcześniej mogę przyjechać na godzinę osiemnastą. I wydawało mi się, że skoro umówiła mnie na jakąś taką konkretną godzinę, no to zostanę z marszu przyjęta. No cóż, no to jest S O R. I wyczekałam się tam ponad cztery godziny, co i tak spoko, że nie czekałam tam od rana. Co najważniejsze, dostałam, też nie pamiętam nazwy, jakiś sterydowy lek, który no nie był najgorszy, który można powiedzieć zaczął działać, tak połowicznie trochę, bo chodzi o to, że działał tak mniej więcej cztery, może maksymalnie pięć godzin, a ja nie mogłam go przyjmować częściej niż co sześć godzin. Więc wiecie, ja dokładnie wiedziałam, ile minęło czasu od przyjęcia tabletki i to było okropne, bo na przykład spałam i w miarę, wiecie, spałam. <laughs> To też nie był taki super komfortowy sen, ale wybudzałam się w nocy, bo zaczynało mnie od nowa boleć, nie? I wstajesz, jest powiedzmy druga w nocy i boli niemiłosiernie, ale masz jeszcze godzinę do zażycia kolejnej tabletki, no nie? <laughs> Mało tego, to też było strasznie dziwne, że nawet jak zażyłam tą tabletkę po tych sześciu godzinach, no to jeszcze wiedziałam, że mam pół godziny męczarni, bo ta tabletka miała jakieś takie dziwne, spowolnione uwalnianie, że zaczynała właśnie po pół godzinie działać. No ale to w całym swoim tym okrucieństwie było jeszcze do przeżycia, to już nie było tak tragiczne jak ból dwadzieścia cztery godziny na dobę, no nie? I najgorsza jest ta świadomość, że gdyby mi się to stało w Polsce, No to jeden zastrzyk, drugi zastrzyk, następny i jakoś by to poszło, nie? A tak to, to wyszło, że ja się męczyłam chyba no przez albo cztery, albo pięć tygodni byłam na zwolnieniu i wiecie, to jest czasami tak, że sobie myślicie, a siedzi se na zwolnieniu, no nie? Ale to było takie zwolnienie, że ja oddałabym wszystko. Ja bym oddała wszystko, żeby tylko nie czuć tego bólu. Ja bym mogła pracować na, wiecie, <laughs> mnóstwo jakichś zmian dodatkowych, bo to był naprawdę istny koszmar. Mam nadzieję, że mnie to nigdy więcej nie spotka. I chyba właśnie tutaj, chyba właśnie w tym momencie, kiedy kończy się historia z rwą kulszową, to zakończy się też część pierwsza tego cyklu o służbie zdrowia. Drugi odcinek, druga część będzie dużo bardziej spektakularna, ale nie musicie się obawiać, tam nie będzie bólu, bo będę opowiadała o moim problemie ze słuchem, o tym, dlaczego, jeśli postawiono mi dobrą diagnozę, dlaczego gorzej słyszę. Opowiem też o aparacie słuchowym za trzydzieści tysięcy koron i opowiem też o laryngologu, który jest najlepszy w północnej Europie. No, także powiem wam, że jest na co czekać. Naprawdę, to, to, to będzie wyjątkowy odcinek. A teraz tak z całego serca życzę wam, żeby nigdy nic was nie bolało. Trzymajcie się ciepło. Pozdrowionka, pa i do następnego.